Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Łagosz, Bruk-Ogród Nowak.
Witam serdecznie.
Mateusz, pokonuje dzisiaj, pokonujecie dzisiaj rywala osiem do jednego. Dlaczego tak wysoko? Skąd taka fajna skuteczność? Skąd te e, gole? Skąd taka fajna zdobycz? Dlaczego tak dobrze?
Być może dlatego, że graliśmy w obie drużyny w okrojonych składach, bez zmian. Przyłożyliśmy się troszeczkę bardziej i może to zaplusowało. A tak naprawdę to staramy się z dnia, z dnia na mecz grać, grać lepiej, grać składniej, grać podaniami. No i coś z tego wychodzi. Ważne, że jak kolektyw jest, to, to jest zwycięstwo.
Jak powiedziałeś o tych okrojonych składach, tak pomyślałem, przecież na boisku wystąpiło tyle samo zawodników, sześciu, a różnica była dość widoczna. Bruk Ogród, Bruk-Ogród-Nowak, przepraszam, pokazuje się w tym sezonie coraz lepiej i tak naprawdę można powiedzieć, że jeżeli taką postawę będziecie utrzymywać, to śmiało będziecie się liczyć o tą pierwszą piątkę.
Takie są założenia, takie są cele. Po to właśnie wychodzimy na boisko z chłopakami, dajemy z siebie wszystko, poświęcamy jakieś tam swoje zdrowie, żeby no właśnie zaistnieć i, i wyjść wyżej w tej tabelce, a za, zarazem miejmy nadzieję, że awansować ligę wyżej.
M H Power to beniaminek tego sezonu. Jak byś określił ten, ten, tą drużynę?
Solidna, natomiast troszeczkę za bardzo gra do przodu, nie myśląc o grze obronnej i myślę, że no, no to właśnie stało się <laughs> tym gwoździem, przysłowiowym gwoździem do trumny, że, że tyle bramek wpadło.
Pierwszy wywiad, więc też pierwsze pytanie, jeżeli chodzi o personalia. Mateusz, gracie z kilkoma nowymi osobami, nowe twarze. Już na starcie odpasz, odpadł stały bywalec Łukasz Nowak. Jak właśnie się te wkomponowały te osoby? Jak tobie się gra z tymi nowymi twarzami?
Hmm, osoby, które są no, nowymi w drużynie, można powiedzieć, że no, są stałym punktem i, i twardym takim, który pomaga nam grać. Jest to duże wzmocnienie. Mateusz, bo mówimy o Mateuszu Orzechowskim, jest, jest osobą, która no, potrafi przytrzymać piłkę, zagrać do przodu, strzelić bramkę, dokładnie podać, no to jest tylko im plus. Fabian, który no, też zastępuje nam Kubę na bramce, spisuje się bardzo dobrze. Jak widać, mamy w dwóch meczach tylko dwie bramki stracone, także jak najbardziej na, na plus.
Jest dobrze. Dziękuję za wywiad.
Jest dobrze. Dzięki, pozdrawiam jeszcze drużynę przeciwną i, i życzę samych sukcesów.
Dziękujemy.